Życzę Państwu owocnych obrad i zapraszam pana rektora do na wystąpienie.
Państwu. Konferencja naukowa z natury rzeczy jest spotkaniem naukowców i osób zainteresowanych pewnym określonym problemem badawczym. Dziękuję wszystkim tu obecnym oraz tym, którzy za chwileczkę dołączą do nas, tym, którzy zasygnalizują swoją obecność w monografii pokonferencyjnej, za to, że skorzystaliście z naszego zaproszenia na udział w konferencji pod tytułem Bezpieczeństwo środowiska badawczego w badaniach i praktyce.